Hejka, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak prosto zdobyć tajemnicę bez kluczy. Tak, jest taki sposób. Już Wam pokazuję, tylko musimy użyć spray pomniejszający. Jak nie macie dysków, to właśnie możecie w taki sposób e, zrobić. Dobra, musimy je tutaj postawić. Musimy skoczyć tutaj i teraz wziąć to. No idziemy tutaj, tutaj do tej dziurki. I tu jest taki portal i chyba tam musi się trafić. No i spadam, okej. Albo tutaj, bo tamto nie, bo patrzam, ale... Nie, dobra, tutaj, tutaj jednak nie. Nie, tutaj nie. Dobra, to za chwilę wracam do was. I tam był taki właśnie portal, musicie tam bardziej jakby obok. Zaraz wam jeszcze pokażę dokładnie. Tutaj, jak jesteście, musicie tam i taki macie portal. Myślę, myślę, że zrozumieliście. A jeśli chodzi o ten odcinek ze skinami, no to myślę, że, bo ogólnie chyba już się zakończyło właśnie. Tak myślę, że już się zakończył konkurs. Nagram odcinek jutro lub w weekend, no zależy jak będę miała czas, więc no musicie poczekać. Ale na pewno y, będzie, tak jak obiecałam. No i mamy tajemnicę. Widzicie, jak prosto bez kluczy da się. No robimy oczywiście zdjęcie, no wiadomo. Więc wyczekujcie tego odcinka, bo na pewno nagram ze skinami. Już widziałam, ile osób zrobiło skina. Skiny, więc no, no pisaliście, wiem, że pisaliście, yy, że czekacie na ten odcinek, no ale doczekacie się na pewno, będzie za niedługo. Więc no to w taki sposób właśnie bierzemy tajemnicę i oto w taki sposób łatwo zdobyłyśmy tajemnicę, zdobyłam tajemnicę. No, to pa, pa, do następnych odcinków. To taki krótki odcinek tym razem.